Witam serdecznie na kanale Kasia Florystka i zapraszam Cię do obejrzenia dzisiejszego odcinka, na którym pokażę, jak wykonać kompozycję nagrobną na takiej oto podstawie z plastrów drewnianych. Są to plastry brzozowe, poskręcane śrubkami, akurat w taką formę, bo taka mi się podoba i zamarzyła, że mam chęć taką zrobić. Do tego przygotowałam sobie słoneczniki i w takim już jesiennym kolorze goździki i będę właśnie z tego materiału robić tę kompozycję. Oczywiście przymocowałam na klej i kolce gąbkę florystyczną, na klej na gorąco i dodatkowo sobie wzmocniłam tutaj taką delikatną florystyczną tasiemką, można powiedzieć żyłkowatą. Dodatkowo przypnę sobie jeszcze kilkoma kolcami tą wstążeczkę, żeby mi się nie przesuwała. Aczkolwiek jak przyjdą kolejne elementy, to i tak to zatrzymają. Jest to taki mój pomysł na ten sezon. Może akurat komuś przypadnie do gustu i będzie chciała zrobić taki sam. Mamy sezon już takiego połowy lata. Słoneczniki są na topie jak najbardziej. A my tutaj się zajmiemy sztucznościami. Przygotujemy sobie najpierw listki. To są liście sztucznego Beniamina, które zakryją nam wszystko to, czego nie chcę widzieć. Tu już sama podstawa jest elementem dekoracyjnym, więc nie bardzo będę chciała ją zasłaniać, więc bardziej ten stroik zrobię okrągły tutaj na górze, po to, żeby zostawić te, słuchajcie, plastry widoczne. Jest to ciężka podstawa, dlatego śmiało możecie stawiać, nie bać się, że gdzieś pofrunie z wiatrem. A mamy ostatnimi czasy warunki pogodowe, wszyscy wiemy jakie, żeby nam to też nie sfrunęło. I dookoła sobie podklejam właśnie, podklejam tymi listeczkami, żeby zasłonić miejsca, gdzie umocowałam śrubki. Oczywiście pamiętajcie, że jak będziecie kręcić śruby, to zróbcie to tak, żeby nie przeszły na zewnątrz, żebyście potem nie mieli pretensji do mnie, że wam zardzewiał pomnik. Także tak starajcie się dobrać długość tych śrubek, żeby po prostu nie przeszły na wylot. Także szykujemy stroiczek z pięknego słonecznika, bardziej w okrągłej formie, ponieważ tutaj mamy kompozycję, w której ma być widać, na czym jest to zrobione. Oczywiście gąbka jest tutaj przymocowana do sztucznych i suchych roślin, odpowiednia, także się świetnie w nią wbija, dobrze trzyma, a jeszcze dodatkowo podklejona na klej, zdaje egzamin.
Jeszcze tylko zerknę z góry, co by tutaj przykleić, z której strony. I bierzemy się za dekorowanie słonecznikami. Nie wiem, czy to już wspomniałam, ale właśnie te krążki są z brzozy. Jaśniutkie drewno, ładnie wyglądają, są bardzo dekoracyjne. I zaczynamy dekorować słonecznikiem. Mam ich tutaj przeznaczonych 5. Kompozycja też nie chcę, żeby była jakaś bardzo wysoka, więc na krótko przycinam te słoneczniki. Chyba że ktoś lubi, to oczywiście jak najbardziej może sobie zrobić na wysokości. Wtedy wiadomo, tych kwiatów też automatycznie potrzeba więcej. I robimy sobie taką kuleczkę, dekorację na gąbce. O, słonecznik mi uciekł. A już go mam z powrotem. Ło, jak żywy. O, przycinamy goździczki, ale zanim to zrobię, to jeszcze włożę tutaj, wkleję liście. Tutaj wbijam jeszcze takie suche wachlarzyki, tak jak klimat naszego stroika, tak samo też starałam się dobrać te elementy dekoracyjne, żeby też ich nie używać za dużo, żeby nie było po prostu napchane różnymi roślinkami, tylko subtelnie, delikatnie wykańczamy naszą kompozycję. Ostatnie 4 sztuki przecinamy i szukamy dla nich miejsca. Nasza kuleczka za chwileczkę będzie gotowa. Kuleczka wykonana na podstawie brzozowej, zrobionej własnoręcznie, nie jest to nic trudnego. Także polecam, próbujcie, bawcie się i realizujcie swoją pasję. O, tak. Troszkę za głęboko włożyłam. Wyciągnę jeszcze raz. Widzicie, jak się trzyma, nie chcę puścić. Dobrze, dobrze przyklejone. O, i tutaj teraz troszkę wyżej ten słonecznik, bo chciałam jeszcze troszkę dodać zielonego. Zobaczcie, tak to wygląda w tej chwili.
Moja pani operator kiwnęła, że jest dobrze. Jeszcze tutaj wypełnimy zielenią, żeby jednak troszkę rozdzielić te herbaciane kolorki i ożywić naszą kompozycję. O. Jeszcze kilka elementów i będzie po lekcji. Jeżeli macie jakieś pytania, chcecie się coś dowiedzieć, oczywiście pytajcie w komentarzach. Na pewno odpowiemy, odpowiem. Zobaczcie już tą stronę, jak wygląda z tą zielenią. Jak myślicie, jednak jest tu potrzebna, bo troszkę zmieniło nam kolorystykę. Nie jest już tak mdło pomarańczowo, aczkolwiek żółty z tym rudym, fajne, ciepłe kolory, przypominające jeszcze lato, aczkolwiek już też zapowiedź jesieni. Mucha jeszcze lata, słuchajcie, zobaczyła takie żółte kwiaty i leci. Ostatnie szlify. O, tu mamy jeszcze jakieś. Przesuniemy. Pozwólcie, najpierw ja spojrzę. Tak. I to jest właśnie to, co chciałam osiągnąć. Proszę, spójrzcie. Kompozycja na krążkach z brzozy, wykonana samodzielnie. Troszeczkę wygląda inaczej niż wszystkie stroiki, więc można sobie coś pomyśleć, pokombinować. Zachęcam. Realizujcie się, korzystajcie z inspiracji, które oglądacie i zapraszam na swój kanał. Za dzisiaj bardzo dziękuję. Oczywiście jak podobało Ci się, to proszę łapka w górę. Jeżeli oglądasz mnie pierwszy raz, subskrybuj mój kanał, a na pewno nie ominą Cię ciekawe rzeczy, które tutaj tworzę. Do zobaczenia, Kasia Florystka.